Witam w parcie czwartym. Idziemy sobie dalej.
Maślaki!
Maślak idzie!
Co to maślaki? Grzybki halucyny.
Zbieraj!
Tak to gówno za chwilę. Ładne, młode maślacki.
Nie zbierajcie.
O, to jest taki, ja nie mogę. Ja Dawaj, Kasper, ukradnę ci drogę, podzielimy się na pół. <laughs> Chciałbyś.
<laughs> Lol.
A ty nakręciłeś y, Patryka, żebym uciekał z tymi grzybami twoimi?
Tak.
No, to fajnie. Będzie roztrzęsione.
Troszkę.
Ej, ile? Ja mam chyba ze trzy kilo grzybów.
Mm, to zważysz, zważysz sobie w domu, jakbyś chciał.
Nie potrzebuję.
Wa wa ważne ile grzybów jest, sami już, nie?
Są grzyby, jest impreza.
No w sumie.
Skręcamy w lewo. Panowie.
Lol. Znowu idziemy tędy? Mariusz! Znowu idziemy tam! <laughs> Po maślaka, a nie bo muchomorka mądralo. Tego młodego też weźmiemy. Maślaki, młodziaki. Idę tędyk. Nie ma co się pierdzielić. Kasprze, Wojtku, zdradzę wam mą tajemnicę. Nagrywam już part cztery.
Tak!
No.
Nie pieprz.
Nie pierwsze. Tylko nie musi nic Mariuszowi, okej?
Spoko.
Będzie się złościł. Już mamy dwie minuty. Czwartego partu. A ja mam ślimaki!
A masz taki tam masz? Nie gadaj!
Ma... Chodź, maślaczku. Efu. Powiedział maślaki, słyszałem.
No właśnie, mówiłem. Ty, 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 ty też masz laki.
No.
Idziemy dróżką.
Idziemy do możesz?
No, ile odcinka minut?
O, chciałbyś, chciałbyś wiedzieć, ale się nie dowiesz.
No, a ludzie, oglądałem parodię.
To jest trzy minuty, trzy minuty czwartego parta już.
No wiesz, a mieliśmy z nami moją nazbierać.
No to idź zbieraj, ale co, krzyk grzybów?
No, właśnie to Ten sam.
To idź zbieraj.
Mój głód nie będzie głodował. No.
Może ja też pójdę. A może pójdę.
Mariusz, jedna kania dla mnie. Dzięki. Albo dwie mi daj, ja będę miał kotleta w domu.
Dobra, to mi pomoże, to nie spotkanie. Daj, dalej.
Mariusz, jako że kanie znaleźliśmy, znaleźliśmy we dwóch, łup, łupem dzielimy się na pół.
Ja zrobię koników.
Czyli dla ciebie, czyli dla ciebie jedno więcej niż dla mnie.
Trochę się zmęczył.
Co?
Patrzcie, jak Instagram, a ty ile masz?
Się zmęczy. Co? No mam trochę.
A ja ile mam?
Patrzcie, patrzcie, ile on ma. Patrzcie, ile ja mam. Ja mam mniej niż on. O.
Jakiego w życiu znalazłem. Ten.
Że co?
Patrzcie, jaki piękny.
Ładne, ładne.
Mam.
Że co?
Dużo, nie?
Hmm?
Znaleźli.
Aż cztery odcinki żeśmy na nagrali z tego, tego.
Chłopie, jakbyśmy, jakbym na przykład połączyli Mariusza i twoje jeszcze z moimi, to byśmy tyle grzybów.
To byłoby za, za siedem kilo nawet. <clears throat>
Bo ja tu mam same cztery kilo pewnie.
No widzisz, ja mam koło dwóch. Mariusz ma jeszcze ze trzy chyba.
Nie, on ma tyle samo co ja prawie.
Hmm.
Cztery. Masz jakieś...
Co, co znalazłem, Wojtek?
Nie, szukamy koników poli na mojego żółwia oznaczył.
Bój się, bo znajdziesz.
O, e, e, coś tu leciło, leciało. He, coś konik ci.
To poluj. Mariusz, Mariusz Aport.
Biedronka.
Niskie ceny.
Ale nie u mnie Biedronka.
Kurde, zwiał mi! Jebany cham. O!
Nie.
Zwiał mi, miałem pancikonika już w ręce.
Masz
Próbuję go zabić?
Mariusz?
Chwila, ja tu poluję.
Mariusz poluje.
Mam go! Mam go! Aj!
Mariusz upolował konika! Że jak? No. Wojtek też próbuje.
O, jaszczurka! Ej, taką to zje.
Łapią. Łapią. Gdzie ona jest? Nie deptaj jej.
Zabiłem ją, aż jej ogon odpadł.
Ogon ucieka, ale jaszczurka nie żyje.
Mariusz! Ma, ja mam...
Też mam!
Jaszczurkę?
Nie, bo się
Pasikonika.
Ja mam pasikonika i jaszczurkę.
Chłopaki, szybko, jaszczurka mi padła.
Ja też mam jaszczurkę.
To nie żartuj! Bo my serio mówimy wszyscy. Wojtek ma pasikonia. Mariusz, tutaj, tutaj są dwa nawet, albo trzy.
Gdzie?
Tutaj, łapcie je.
Jaszczurki czy pasikonika?
Pasikoniki! Tam podbiegły.
Gdzie?
W tamtą stronę, gdzie wypłynę telefonem. Chcą się z nami bawić w chowanego, moi drodzy widzowie.
Mój żółw dziś skosztuje mięsa jaszczurki.
Tak.
No.
Pokaż do kamery. Trup jaszczurka. Czemu trup jaszczurka? Bo to jest tego. To jest dwa słowa połączone w jednym. Trup i jaszczurka. Masz konia?
Mogę go zabić?
Konika?
A?
Tylko żeby zbytnio mu flaki nie wyszły.
To go trzymam, widzisz?
No. Czekaj, głowę mu ukręcić.
Nie widzę.
Ej! Co im nogę?
Pierdzielił.
Dobra, nic się nie stało.
Chodźmy już dalej może. Czy zbiera się?
Aaaa!
Co to? Eee,
Ptasi konik. A tu jest jego noga.
ptasi konik.
Trzymasz go? Łap.
O kurwa.
Trzymaj mnie.
Mama.
Ile bych masz was weź?
No.
Idziemy dalej?
No.
Mama, ja mam jednego.
No wiecie co?
Pierdzielił mu.
Trzeci raz mi uciekł.
Ten sam?
No.
To, to idziemy teraz nakarmić żółwia, tak?
No.
Chyba żółwia nakarmimy w, w parcie piątym już chyba.
No.
Mamy już siedem minut partu, partu czwartego.
No i w końcu było łapanie koników dla żółwia.
Było, było.
Uj! Gdzie on jest? Ja mi pier...
Umówiliśmy się, że ma być, nie było.
Jezu!
Dobra, nieważne.
A właśnie wiesz, jak rób puszczaj piłkę, nie? Łap dwoma rękami i potem w tej ręce co masz to bierz, a drugą ręką piłkę. I mam pierwszą jaszczurkę złapaną dla żółwia.
Dobra, idziemy.
Była, co prawda była złapana w taki no sposób niezbyt subtelny. Nadepłem jej na głowę, zdechła, no i ją sobie wziąłem.
Mm.
Ale sprawdziłem, rzeczywiście jaszczurki odrzucają swój ogon.
Cześć, grzybie.
Jaszczurki odrzucają swój ogon i uciekają.
To jeszcze na koniec.
Ktoś myśli, że o, ogon, no to idę go złapać, jaszczurka wszystko. A ja mam podkrycia jaszczurkę.
Cześć, grzybie.
Mój żółwy ja Ja nie wiem. Boga tam są fani, nie? Że będziemy wracać na stronę.
Mi też zaszkany, nie?
No. O, o, Gloria będzie. Gloria! Gloria.
Kasper, czekaj na nas.
Mam, mam, mam!
Złapał.
Gloria!
Spierdzielił.
Wiktoria!
To...
Wiktory!
Czyli ma, ma, masz Glorię i Wiktorię, tak?
Kurwa, miałem go!
Mariusz.
Kasper! Dwa pasikoniki i ta jaszczurka!
Miałem właśnie konika!
Ja, szczurka. Tak?
Tak. No mi się ruszają tam.
Ja, szczur.
Uciekałem.
Tata!
Pasikonik go zgłosił, dlatego piszczy.
O Wojtek, tu jest, tu jest Iza.
Jaszczurka?
Nie, chodź.
Konik.
Kurnia.
Ale jaki, jaki, jaki konik?
Wolny. O.
Wojtek coś ma? Spierdolił mu.
<laughs> Kurwa, dobry pasikonik.
Wojtek został konika, odchylił delikatnie rękę, żeby tego, żeby sprawdzić, czy zabrała, spierdzielił mu. To co, moi drodzy? Gdzie my jesteśmy?
Patrz, ile mam grzybów. A! Ręka aż boli.
To też, to też mam trochę grzybów. Grzybów. Grzybów.
Gdzie ma jaszczurkę? W ręce.
Pokaż.
No ale mam w niej też dwa pasikoniki.
To ona ci je zje.
Ona zdechła, zabiłem ją już.
Grzyba. Jaszczurkę?
No, daj.
Nie pasikoniki, wiesz?
Pokaż.
Co masz?
Ty, ona chyba.
Nie, to pasikoniki się ruszają. No, trzy są.
Pokaż.
Czekaj, masz jeden pasikonik?
Nie, dobra, słuchaj.
W domu ci pokażę. O, pasikonik.
Mariusz, idziesz szybciej? A mi już ucieka prawie. Ja mam go.
Okej, mamy dziesięć i pół minuty. Jeszcze jakieś cztery minuty i kończymy.
Mariusz, chodź szybciej, bo mi zbiewają.
Ja ci proszę.
Chyba na łuczynę, ale dobra. Dzień dobry.
To grzyba znalazłeś?
No.
Czekaj, jaszczurka, jaszczurka druga.
E. Zobaczymy.
Ta ludzie. Nawet jej ogon nie osłabł.
Znowu, znowu masz szczurka?
Tuk, pasikonik! Mam dwa pasikoniki, haha.
Konik się pasie, tak? Ale tylko pasikonik.
Mariusz, widzisz? Mariusz. Biedne jaszczurki, Mariusz, czemu je zabiłeś?
No mój żółw też musi coś jeść.
Patrzcie, jaszczurka.
Patrzcie. Mam w tej ręce i w tej ręce mam pasikoniki, no.
Idziemy dalej.
Ona wygląda jak sztuczna, wiecie o tym?
A, Mariusz szybciej, bo oni już ten.
No też strasznie uciekają.
Ale mam dwa pasikoniki.
Ja mam trzy pasikoniki i dwie jaszczurki.
No a ja mam dwa i co? Dwa pasikoniki. Pasikonik! Kobiety wyszli do pasikoników jak... Mogą być zdechłe?
Jasne.
Tak, zabiję.
Żeby tylko zbytnio flaki nie wysypali głowy ukręcić czy...
<laughs> Mario! Barbarzyńca nosi.
Człowieku, mój żółw mama ten brała, jak załóżmy pierś kurczaka robiła, ucięła kawałek piersi kurczaka, dała żółwiowi i co to.
I wpierdzielił, nie Mariusz?
No. Czy wątróbkę surową też zjadł.
Mariusz, a on to nie pudełko, żeby ten ten, żeby pasikoniki dać. A jaki ten żółw wielkości jest?
siedem na siedem centymetrów albo siedem i pół na...
Ale wielki.
No, ale człowieku, on zjadł kiedyś dwudziestocentymetrową dżdżownicę.
W wodny czy błotny?
Yy, wodnoloądowy.
Wodny, dobra.
Wojtek, podaj.
Tak mi się wiem do
No bo, rowa, bo żółw jest tylko tutaj, nie?
Ja wiem.
No.
Ale w Polsce jest chyba tylko żółw błotny naturalnie.
No to Patryk, kończymy już chyba, nie?
No chyba tak.
Dobra.
Pójdziemy do domu i w domu będzie part five.
Mariusz, part five będzie przy kaniach.
My part. No. Part y, six. My turtle eating a animal.
Nie, Mariusz, nie. To wszystko jest grzybo, grzybobranie, ale... Bo w każdym parcie będą grzyby, ale...
Będzie odcinek czwarty. Y, ten gość specjalny Harry. A, ona żyje!
Jak żyje?
No! <laughs> No weź się! A masz, głupia! A ja myślałem, że ty zdechłaś.
No czemu jej, czemu jej nie wziąłeś?
No, ja go ją nie...
No to zjada ci właśnie kolniki chyba, nie?
Nie. Bo ja ją miałem w drugiej ręce.
Tak?
Nie, ja ją już ją zabiję, tylko gdzie jest jej ciało. No. Ja ją widać tylko oszołomiłem wtedy.
A patrzcie, jakie ładne krajobrazy tu wszędzie są, ludzie moi drodzy.
Kasper, chcesz pająka?
Jak ktoś zobaczy jaszczurkę, niech ją butę.
To ja kończę part
Gdzie?
czwarty.
Wiesz czy co?